Ciężki teren, bo jest bardzo dużo żelaza. Dobra, widzimy się przy pierwszym dołku. Piękny, głęboki sygnał. 20, 21, 30. Dobra, kopnijmy. Patrzcie się jak głęboko. Biorę sobie rękawiczkę. Tu.
Czemu te ładowarki nie wziąłeś do auta?
No właśnie. Patrzcie się jak głęboko. Już monetka chyba. Chyba monej. Tak mi się wydaje. Ale bateria wykrywaczu padła i patrz, monetka. <laughs> Co to jest? He, marka. No. Patrzcie się, jaka piękna moneta. Tu. Jeszcze nie wykopałem.
Może 30 krajcarów.
Może być 30, ale zrobię zbliżenie z telefonu.
No, pokaż, jak sobie czyścisz.
No, piękna, piękna monetka tu jest. O. Co to mamy oficjalnie? Ale byk moneta, patrz. Albo 30, albo 15.
Albo 20 zł.
Coś ty.
No nie wiem.
Oficjalnie. Patrz, jaki moneciak. Wow. Co to jest?
Fajna, fajna.
Mhm.
Nie można powiedzieć, bo fajna.
To jest z tych staruszków.
Pokaż, pokaż, ja sobie zdjęcie zrobię, tak.
Tam boratynka, ta tutaj taka monetka.
Czekaj, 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 tak pod światło, tak, połóż tu.
Mhm.
Czekaj, zobaczymy, może coś będziemy widzieć.
Mhm.
Gdzieś tu jest jakiś.
Mówię, że jest, no.
Tu. A co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj. Z drugiej strony? Pokaż. No takie, widać, że to będzie ten. Miedziana jakaś, ale...
Z tych fajnych.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Mi się wydaje, że też krajcar nie będzie, to będzie jeszcze z tych innych monet. Powiem ci.
Bardzo zjedzone, nie widać tak.
No, zjedzone. Te miedzioki są strasznie zjedzone. No, 32, 34. Dość głęboko. W asystencie żelaza. 32, 33 wykopimy. Kopałem, kopałem, patrzcie się jaka dziura. Co to wyszło? No, jakiś staruszek.
Boratynka. Zrobię wam zbliżenie. Tutaj ta monetka. Boratyneczka. Ewidentnie. Jeszcze ją w domu przeczyszczę. Jeszcze sobie ją potem przeczyszczę, to na filmiku wam fajnie pokażę ją. Ale boratynka, ewidentnie. 1660 coś, no coś takiego tu piszę. Zobaczcie. No. Patrz, jaka dziura. Dobra, idziemy dalej. I kolejna monetka. Tu. O. Oficjalnie. Pyk. Co to jest? Ale chyba PRL. PRL. Co to mamy? O, co to mamy? Ach, myślałem, że jakaś inna. 20 grosz rok. 76. Dobra, idziemy dalej. Monetka piękna. Monetka. Tu. O.
Liczyłem na sreberko.
I monetka. Proszę bardzo, co to mamy? Z tych starych monetek. Co to jest? Ja zrobię zbliżenie. No i monetka. Podejrzewam, że boratynka. Ale zniszczona. Dobra. Idziemy dalej. Pochodziłem chwilę na tych złotych polach, na tych aktualizacjach z punktu drugiego. Teraz przełączę się na punkt pierwszy z aktualizacji, czyli wybiorę sobie pola. Wybiorę sobie w tym momencie tutaj M3. Wejdę sobie tutaj. Szybkość odzyskiwania sygnału mam na 7. Przyciskamy sobie potwierdzenie.
I mamy tak, tutaj mamy na 0, tu mam na 0 i teraz tak, ja ustawiam teraz tą nową funkcję na 3. Jest możliwość wyboru na 6, ja ją wybieram na 3. Zobaczymy, jak się będzie wykrywacz zachowywał, bo jeśli będzie stabilny, podkręcę mu na 4. Bo to wszystko w zależności, to jest wszystko zależne od tego, jak grunt będzie resetowany. Czyli im większa wartość tego DT, tym grunt zostanie bardziej zresetowany, ale wykrywacz może być niestabilny. Czyli ja ustawiam sobie w tym momencie teraz na 3. Zatwierdzam sobie szybkość odzyskiwania, daję sobie na 7. Dźwięk daję sobie na 3 i podbicie sygnału na 3. Dobra, zobaczymy, jak się będzie zachowywał. Widzimy się przy kolejnym dołku. I teraz z tego dołka łuska, pierwsza wojna światowa. Zrobiłem eksperyment. Funkcja DT będę zaczynał od 6 i będę schodził w dół. Zobaczymy, jak wykrywacz będzie się zachowywał. Na razie jest na 6 i powiem wam, że jest ani nie jest płytszy, ani nie jest głębszy. Co zauważyłem? Sygnał i im głębszy cel, tym sygnał jest bardziej dokładniejszy. Czyli można sobie na przykład, że jeśli będzie na przykład moneta, to jest moneta, a na przykład nie żelazo. Tutaj jest taka największa różnica w tym właśnie, w tej funkcji, że po prostu jeśli mamy głęboko żelazo, to nie będzie nam przekłamywać, że to jest kolor i musimy to kopać. Tylko zastanawiam się, jak będzie na przykład, jeśli będą na przykład średniowieczne groty, które one pokazują na kolor, czy one nie będą maskowane. Ale to już jest czas, żeby to sprawdzić. Dobra, idziemy dalej. Piękny, głęboki sygnał. 3, 27, 30, 29. No, podejrzewam, że może być fajna monetka jakaś. Dobra, kopnijmy. Piękny sygnał 29, 30. Patrzcie się, jak głęboko było. Głęboko jest. I czysty, piękny dźwięk. O, a co to tu jest? Monetka. Ciekawe, co to za monej. Pyk. Ło! Patrzcie się. Gulden. Ha, ha, ha! Guldenik. Ha, ha. Guldenik. Ha, ha! Który rok?
Guldenik 1923. Dobra, zrobię wam zbliżenie. Patrzcie się, co wyszło. Piękny guldenik. Jedna, druga guldena. No, trochę zjechany. Ładny, piękny. <laughs> No, powiem wam, że Legend odrobił robotę. Patrzcie się, jak była głęboko. Piękna, piękna. Piękna moneta. 1923 rok. To sreberko. Dobra. Idziemy dalej. Pogoda dzisiaj przepiękna. Patrzcie się, jakie piękne tereny. Dobra. Powiem wam, że chodzę dość chwilę i powiem wam, że trójka to jest mistrzostwo. DT 3, a nie 4, nie 5, nie 6. Dlatego, że pierwsza sprawa, wykrywacz się spłyca, po drugie jest bardziej niestabilny, po trzecie zmniejsza mu się jakby speed, po prostu szybkość odzyskiwania sygnału przy maksymalnym właśnie DT. Mam na 3 i jest idealnie. Wykopałem przedtem monetę. Pereloch to nie nagrywałem. Bardzo głęboko i nie oszukało nic. A przestawiłem, a wyłączyłem tą funkcję i przekłamywał. Więc robi robotę. Dobra, kopnijmy to. Powiem wam następną różnicę funkcji pierwszej aktualizacji 1.14 The Legend. Ustawienie BDT na 3 też powoduje to, że dźwięk, gdzie przy normalnym użytkowaniu wykrywacza to pokazuje piękny kolor. Przy włączonej funkcji na 3 takie właśnie Tubki od maści, puszki będą wskazywane kolorem, ale odróżnicie, że to jest dziadostwo, bo będzie taki przy kolorze będzie w tle taki delikatny jakby bas. No powiem wam, że Legend zrobił robotę piękną. Dobra, idziemy dalej. Widzicie? Widzicie te kamienie tu? Zobaczcie się. Widzicie? O. I to jest... I właśnie punkt trzeci aktualizacji 1.14 jest właśnie po to. Bo te kamienie dają fałszywe sygnały, jeśli są w ziemi. Powiem wam, że Legend odrobił robotę. Dobra, idziemy dalej. I kolejny. I kolejny piękny, głęboki sygnał, ale przerzuciłem się znowu na Goldfield, bo powiem wam, że jest rewelacyjny. Powiem wam, że jest normalnie rewelacyjny. 45 pokazuje, 47 nawet pokazuje i bardzo głęboko. Dobra, kopnijmy. I teraz tak, patrzcie się, wykopałem korka zerdzewiałego. Ogólnie bym to nie kopał, tylko w celach testu. I teraz się patrzcie, mam wyłączoną F1, czyli mam włączoną mam F1. Mam zdyskryminowane żelazo do 10. I teraz tak, pokazywało 45, 43 ładnym sygnałem, ale co się poprawiło? Poprawiły się dwa wskaźniki, bo pokazywało, tu pokazywało pół, że to jest kół, bo w ogóle skalibrowane wykrywacze są tak, że jeśli jest coś okrągłego, to znaczy się, że wykrywacz to odbiera i pokazuje dość wysoko. I teraz tak, ten wskaźnik pokazał na połowę tej skali, czyli połowę koloru, ale pokazywał całe żelazo na Goldfield i na funkcji, już Wam pokażę, Iron ustawiłem sobie na 3, bo jest to sygnał, który odbiega od, jak to powiedzieć, wyrównuje sygnał między, jeśli gdzieś sygnał leży bardzo głęboko, obiekt, a bardzo płytko. I wtedy te dwa sygnały, one się równoważą jakby, czyli nie okłamuje nas wykrywacz. Dobra, idziemy dalej.
Zmieniłem sobie jedną funkcję, zaraz wam pokażę. A mianowicie Iron dałem sobie maksymalnie na 5. Dlatego, że będziemy lepiej słyszeć żelazo, a mały, na przykład drobny kolorek. Czyli na przykład jeśli będzie żelazo, to będzie nam robić takim basem. Bu, bu, bu. A jeśli będzie malutka monetka pomiędzy tym, to będzie takie cyk, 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 cyk. Rewelacja. Dobra, kopnijmy, zobaczymy, co to mamy. O, tutaj. Zobaczymy, co to nam wykryło. O, tu. No, tutaj. Ale małe. Naprawdę Goldfield. Patrzcie się, chyba moneta. Moneta? Monetka, patrzcie się. Ha! Moneciek. Ha! A pięknie biło. Co to za monet? Dobra, zrobię wam zbliżenie. O, podczyszczę ją troszkę. O, już widzę, co to za monetka. 10 groszy. Ale patrzcie się, jak zjedzono. Dobra. I teraz tylko takie 10 groszy przedwojenne. No to jest ten 1923. Ale patrzcie się, jak zjechany. Nie do wiary. No ale moneciak. <laughs> Dobra. Idziemy dalej. Ale jest ciepło dzisiaj. No, powiem wam, że chyba go ustawiłem tak, jak ma być. Następny piękny sygnał 29, 30, 22. Pięknie separujesz między żelazem a kolorem na tym właśnie programie Goldfield. Już wam muszę powiedzieć, najważniejsza rzecz przy tym programie, punkt trzeci, grunt balance. Dobra, kopniemy. Co ino odkopałem? Tu. Monetka. <laughs> Co, ta sama?
Powiem wam, że same monetki mi wychodzą. No, pewnie tak. Dobra, oczyścimy. Ale muszę wam powiedzieć, że ta aktualizacja 1.14 mistrzostwo świata. Normalnie mistrzostwo świata, powiem wam. Dobra, zrobię wam zbliżenie tej monetki. Wyczyszczę ją troszkę, podczyszczę. No, patrzcie się, ta sama 10-groszówka. 1923. 2 metry obok. Patrzcie się, dwie 10-groszówki. I to są te cynkowe. Ale zjechane. Obok siebie. Tam była jedna, tu jest druga. Dobra. Ale cieszy, cieszy. Powiem wam, że ustawiony tak jak ma być. Nic nie kombinować. Najważniejsze przy ustawieniu, tak, co jest najważniejsze przy ustawieniu tutejszej aktualizacji 1.14? Przede wszystkim w punkcie 1 i w punkcie 3. I w punkcie 2. Bo ja w tym momencie chodzę na Goldfield. Podbicie żelaza mam do 5 i ręczne ustawienie balansu gruntu do aktualizacji w punkcie 5. Rewelacja. Dobra, idziemy dalej. Kolejny piękny, głęboki sygnał. 28 pomiędzy żelazem. Chodzę na programie Goldfield. Powiem wam, że kosi. Dobra, kopnijmy. Gdzieś mówiłem. Kolejny moneciok. Co to mamy? 5 groszy. 40, no, 49? Tak, bo to było chyba z tych 40, 49, no 49. Kolejna monetka. Moneta za monetą. I wiem kiedy. Jest tak specyficzny dźwięk na monetkę teraz po tej aktualizacji, że nie do wiary. Dobra, idziemy dalej.
Kolejny piękny sygnał, głęboki. No nie taki głęboki. 37. Dobra, kopnijmy. Fajna rzecz mi teraz wyszła. Podejrzewam, że może być z czasów rzymskich. Patrzcie się. Materiał nawet sam o tym mówi. Zbity brąz. Zrobię wam zbliżenie. No, patrzcie się, może być jakieś nawet uszko od dzbanka starego albo od jakiejś rzeźby. Może ktoś kiedyś się spotkał z podobną rzeczą. To niech napisze w komentarzu. Fajne. A ciężkie? Dobra, idziemy dalej, bo jeszcze pójdę se tam na dół. Tam na dół se jeszcze pójdę, wrócę się tu do góry. Tu do góry się wrócę i pójdę se tam i do auta. Dobra. I kolejny piękny sygnał, pewnie kolejna moneta. Ale piękny, piękny dźwięk. Dobra, kopnijmy. No i oficjalnie 37. Patrzcie się jak głęboko. Tu. O, jeszcze głębiej. I co to? Co to? Co to mamy? Jaki monej fajny. I jeszcze głębiej? No to ostrożnie już, bo to może być coś ciekawego. W takich głębokościach to jeszcze głębiej. No nie do wiary. I co to mamy?
Ha. Zapalniczka stara, patrzcie się. <laughs> Stara zapalniczka. <laughs> Ale hec. A skąd ona się tak wzięła głęboko? Skąd się tak wzięła głęboko? Nie da wiary. <laughs> No zapalniczka. Może być druga, pierwsza wojna światowa. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze chwilkę pochodzę i resztę biorę się w stronę auta i jadę do domu. Bo już powiem wam, że już mam dość tych moneciaków. I kolejny bardzo głęboki cel. 34, 32, 35, 16, 37, 11. Więc pokazuje kolor i żelazo, że jest. Dobra, kopnijmy. Oficjalnie. To mamy. O, tutaj. O, monetka. O, monetka, co to mamy? O, 50 groszy. Przedwojenne. 1923. A już myślałem, że srebereczka, ale patrzcie się, jaka piękna. Jaki piękny stan. Lubię te monetki, one są takie ładne. Dobra, zrobię wam zbliżenie. No to nawet ładny stan, wam powiem. Dobra. I tutaj ta 50-groszóweczka. 23. No, powiem wam, że ładny stan. Bardzo ładny stan wam powiem. Jak z ziemi, to rewelacja. No, troszkę tu starta, ale jest ok. A myślałem, że sreberko. Niestety nie sreberko.
Jeszcze chwilkę pochodzę i biorę się. Dobra. Dzisiaj jest przepięknie. Dzisiaj jest normalnie przepięknie. Piękny krajobraz dzisiaj. Super, dobra. No, ja już na dzisiaj kończę. Monetek wyszło w chu, jak to ładnie powiem. Nie no, tak na serio chodziłem z jakieś 2 godziny. Guldenek srebrny wyszedł. Potem, co tam jeszcze fajnego wyszło? Dwie monetki 10 groszy przedwojenne. Teraz mi wyszło jeszcze 50 groszy przedwojenne. No i takie pierdołki jakieś. Perelochy, pereloski, Austro-Węgry. No to co? Jeszcze bym pochodził, ale już się ściemnia. Fajnie cieplutko dzisiaj, jak nie wiem co. Dzisiaj cieplutko. Fajnie było pochodzić. Coś się zawsze znalazło. I teraz tak, najważniejsza rzecz. Jeśli ktoś się boi aktualizacji, niech tego nie robi, bo zmienia wykrywacz. Jeśli nie opanowaliście tamtego softu, nie instalujcie 1.14. To jest pierwsza sprawa. Wypowiem się do programu Goldfield, bo na tym dzisiaj praktycznie cały dzień chodziłem. Co mogę powiedzieć? Mistrzostwo świata. Odróżnienie żelaza od głębokiego koloru. Mistrzostwo. Nie spotkałem się w żadnym innym wykrywaczu, żeby było to tak dopracowane. Dla mnie super, dla mnie bomba. Jak na razie będę tylko chodził na tym programie Goldfield. Ustawienia Wam pokazywałem. I najważniejsza rzecz, jaka jest przy tym programie. Grunt, balast, punkt trzeci. Dobra, nie zanudzam. Trzymajcie się do następnego filmiku. I hej.